Witam, kochani, w kolejnym komentarzu. Gdzieś około 2 tygodnie temu powiedziałem parę słów na temat poznania Boga. Chciałem ten temat kontynuować. Tydzień temu wtrąciłem temat o tym, że Bóg działa przez obietnicę, ale chciałbym wrócić do tego tematu o poznaniu Boga. Jest setki, nie pamiętam dokładnie, ale kilkaset wersetów, które mówią o poznaniu Boga w Piśmie, w Biblii i o tym, jak bardzo to jest ważne. Na temat poznania, to słowo poznanie jest używane w różnym kontekście i chciałbym jeszcze bardziej ten temat dalej podkreślić i zachęcić Was do myślenia o tym. Nie jest to może dobre, ale chciałem zacząć od wniosku, a nie od treści, tak nietypowo. Chciałbym, abyście słuchając tych wersetów i tego, co powiem, myśleli o tym w kontekście właśnie tego wniosku. Taki jakiś wniosek mi się nasunął, który brzmi mniej więcej w ten sposób. Na ile znamy Boga, na ile Go poznaliśmy, na ile poznaliśmy Chrystusa, na tyle odzwierciedlamy swoim życiem, słowami, czynami, zachowaniem, uczynkami to, jaki On jest. Może bardzo długie to było. W dużym skrócie, jak gdyby to, ile można w nas zobaczyć Boga, prawdopodobnie tyle sami Go zobaczyliśmy. Tyle sami Go poznali. Ile można poznać w nas Boga, ile można spotkać w nas Boga, w takim samym stopniu my, żeśmy Go spotkali i poznali. Jest to myśl, która mnie osobiście niesamowicie inspiruje. Można użyć słowa konfrontuje. Jak bardzo jeszcze mało Go znam. Ale to już nie chcę tego wątku rozwodzić, ale pomyślcie nad tym, słuchając tych różnego rodzaju wersetów. No i przypomnę może, bo to warto jest przypomnieć, żeby nawiązać ten werset, o którym prawdopodobnie, jeśli dobrze pamiętam, mówiłem ostatnio, z listu Pawła do Galacjan 4:9. Teraz jednak, kiedy poznaliście Boga, raczej kiedy zostaliście przez Boga poznani.
Czyli właśnie o to chodzi, że nie chodzi o to, żeby powiedzieć, no, znam ten przykład, powtórzę, nie będę innego wymyślał, znam prezydenta, wpuśćcie mnie, tak, mówimy na bramie. No to pytanie strażników ochrony brzmi, a prezydent cię zna? No nie, no to cię nie wpuścimy. To samo było z Jezusem. Przyszli ludzie, którzy chcieli wejść na tą wesele baranka. Zachowywali się jak ludzie, którzy bardzo dobrze znają Jezusa. I my na wesele do Jezusa. A Jezus mówi, nigdy was nie znałem. Idźcie precz. Nigdy was nie znałem. To duży skrót z tego komentarza sprzed 2 tygodni. Poznanie Boga jest niesamowicie kluczową kwestią w naszym życiu, w naszym zbawieniu, w naszym wzroście. Jeśli chodzi o zbawienie, to oczywiście ten fragment, który też cytowałem, a to jest życie wieczne, abyście poznali jedynego prawdziwego Boga i Jezusa Chrystusa. I rzeczywiście w codziennym życiu to słowo znam kogoś rzeczywiście ma tego typu szeroki zasięg zrozumienia, tak jak w przypadku Boga. Ktoś może poznać, ktoś może się zapytać, wymyślmy jakiegoś sportowca, no, może z piłki nożnej. Czy znasz Leo Messiego? No i większość ludzi powie, no znam go. Wielokrotnie go widziałem, jak gra. Raz po raz to nawet słyszałem jego jakieś wywiady. Ja go znam. Pewnie większość z kolei dziewczyn powie, nie znam człowieka. I odwrotnie, są nazwiska, które dziewczyny też powiedzą, kobiety, że znają, a faceci powiedzą, nie znam człowieka. Ale ten poziom znajomości, jak zauważyliście, jeśli mogę tak powiedzieć, może być od poziomu słyszenia imienia i nazwiska, wiedzenia o tym człowieku, jaki ma zawód, może gdzie mieszka. Ktoś więcej, ktoś, kto się interesuje, coś więcej wyczyta w internecie o rodzinie, o dzieciach, o domu, o majątku, o samochodach. Ktoś jeszcze więcej słucha jakieś dodatkowe wypowiedzi, wykłady.
I można powiedzieć, że poznanie tej osoby, jak na takim suwaku, jest różne. I nawet jak już bardzo dużo wiemy o kimś i śledzimy bardzo dokładnie, pytanie, czy znamy tą osobę? Czy znajomość tej osoby w jakikolwiek sposób wpływa na nasze życie? Czy ma coś wspólnego z naszym życiem? No może się okazać, że nic. Idąc, można powiedzieć, ulicą, nikt nie wie, czy mamy 1% poznanie tej jakiejś osoby, czy 50%. A tak naprawdę o znajomości kogoś, o poznaniu kogoś, kiedy możemy mówić? Jak spotkamy się z tą osobą osobiście. To jest punkt pierwszy. Ale nie chodzi osobiście. Dzień dobry, czy mógłbym wziąć autograf? Mam autograf. Łe, ja znam tą osobę, poznałem ją osobiście. Nadal nie znasz jej osobiście. Żeby kogoś znać, powiedzieć, że kogoś poznaliśmy, w takim zrozumieniu, który wpłynie na nasze życie, które pozwala nam mówić o kimś na zasadzie ja z nim spędziłem wakacje, spotykam się z tą osobą, mieszkam z tą osobą, żyjemy, spędzamy czas razem, żyjemy w tym samym, nie wiem, domu, dzielnicy, osiedlu, bloku, odwiedzamy się, razem wyjeżdżamy rodzinami gdzieś, całymi godzinami rozmawiamy z sobą o różnych sprawach, poznajemy swoje poglądy. Rzeczywiście w ten sposób funkcjonując, możemy powiedzieć, że kogoś znamy. I to już bardziej zrobi na kimś wrażenie, gdy powiemy, no ja z Leo Messim, no to co roku jeździmy razem na wakacje z rodzinami, spędzamy z sobą 2-3 tygodnie wspólnie, odwiedzamy się jeszcze w roku kilka. O, to zrobi na kimś wrażenie. Naprawdę? No naprawdę. No bo ja go znam tylko z telewizji. No a ja go znam osobiście. I podobnie jest ze znajomością Boga. Szatan o tym bardzo dobrze wie, że gdy Biblia mówi, abyśmy poznali Boga i abyśmy przez Niego byli poznani, Pan Bóg nie ma na myśli, że usłyszeliśmy o Nim w Biblii, że usłyszeliśmy o Bogu, o Chrystusie w jakimś kazaniu, w jakimś nauczaniu, że coś przeczytaliśmy o Jezusie, o Duchu Świętym w jakiejś książce. To poznanie to nie jest tym poznaniem, o którym Biblia mówi. Biblia mówi o tym poznaniu, które sprawia, że Bóg może powiedzieć o nas, znam Go.
Znam Go, znam Go po imieniu. To, że my znamy Boga po imieniu, to wcale nie oznacza, że On nas zna po imieniu. Jeśli my nie spędzamy z Nim czasu, jeśli się z Nim nie spotykamy i tak dalej, i tak dalej. I chciałbym parę, bo tych wersetów jest, jak powiedziałem, kilkaset, parę wersetów zacytować, które powiedzą coś więcej, jaki szeroki kontekst ma słowo poznać Boga. W liście Piotra, w drugim liście Piotra 1:2 jest napisane: łaska i pokój niech się wam rozmnożą przez poznanie Pana i Boga naszego Jezusa Chrystusa. Wiele jest mówione na temat wzrostu, rozwoju. Ten fragment w bardzo prosty sposób odpowiada. Przez poznanie Boga. Łaska, pokój, dziedzictwo przez poznanie Boga. Życie wieczne jest przez poznanie Boga. Dziedzictwo jest przez poznanie Boga. Tak jak powiedziałem, w jakim stopniu Go poznajemy, w takim stopniu odzwierciedlamy to, kim jest i jaki jest. Tyle możemy Go przynieść. Tak jak w Biblii jest napisane, to co masz, to daj. Ile weźmiemy na temat Boga, ile sami odbierzemy na temat Boga, jakim jest, tyle możemy dać innym. Jeśli nasze życie jest owocujące, to znaczy, że dużo przyjęliśmy sami, dużo sami poznaliśmy Boga i dużo możemy dać. I odwrotnie, nasze życie nie jest owocne, to znaczy, że znamy Go tylko po imieniu. Nie znamy Go osobiście, nie wiemy, kim On jest. Nie znamy Jego serca, Jego emocji. Tylko coś tam słyszeliśmy. To jak kiedyś Hiob powiedział w jednej z swoich wypowiedzi, już po kilkudziesięciu rozdziałach swojej traumatycznego doświadczenia, gdy przyszedł Bóg, powiedział Hiob, czy Job, do tej pory znałem Cię ze słyszenia, a teraz twarzą w twarz. Osobiste doświadczenie. Wczoraj akurat rozważaliśmy z kilkoma osobami różnicę między uczniami, którzy się zgłosili do Jezusa, i uczniami, którzy byli powołani przez Jezusa. Gdy Jezus zaczął nauczać w sposób zbyt wymagający, jak się wydawało wszystkim zresztą, to 12 uczniów pozostało, a 72 odeszło i zrezygnowało. Dlaczego? Gdyż 72, tak jak żeśmy wczoraj rozmawiali, powodów jest pewnie więcej, ale mówiłem o jednym. Tych 12 zostało powołanych, jak Biblia mówi, aby z Nim być.
A tych 72 zgłosiło się, aby się uczyć. Jak się uczysz, jeśli rzeczy dzieją się według twojego scenariusza, interesujesz się umiejętnościami, działaniem przede wszystkim, no to jeśli coś ci nie pasuje w pewnym momencie, w osobie, która cię uczy, to po prostu odchodzisz. Ale jeśli odpowiadasz na powołanie, aby być z tą osobą, to odwrotnie, bez względu na to, co mówi i czego uczy, to ty z nią zostajesz. Jest napisane, że on ich powołał, aby z nim byli i aby ich wysłać. Jezus wysyła do działania ludzi, którzy go poznają, bo jak można reprezentować kogoś, kogo się nie zna? Czy chcemy, czy nie chcemy, efekt będzie taki, że będziemy przynosili fałszywy obraz tej osoby. Dlatego Jezus nie chce wysyłać nikogo. Jest taki duży nacisk na temat. Jeśli znamy kogoś po imieniu, nazwisku, to możemy to imię i nazwisko już wykorzystywać i powoływać się na to imię, nazwisko i rzekomo coś robić dla niego. To tak jak dzisiaj z kościołami. Ludzie Bogu chcą budować kościoły. A kto ich o to prosił? Gdzie to jest w Biblii? Jezus powiedział, że ja zbuduję mój kościół. Ale Jezus chce budować kościół z ludzi, którzy będą zainteresowani Bogiem, a nie budowaniem kościoła Bogu. Tak jak tych 72 uczniów było zainteresowanych budowaniem czegoś w królestwie, budowaniem kościoła Jezusowi w tamtych czasach. Oni nie mieli serca dla Chrystusa, tylko chcieli znaleźć się w grupie, którzy robią znaki i cuda, którzy czynią coś pożytecznego, pomagają ludzi, aby mieć powód do dumy, do chwały dla siebie samego, wykorzystując potrzeby ludzi i wykorzystując imię Jezusa Chrystusa. Nie tak ma być między nami. Biblia mówi w różnych wersetach, w różnym kontekście, że to, już tutaj tylko sobie wezmę moje notatki, że słowo poznać ma wiele znaczeń. Słowo poznać ma słowo zrozumieć, ma znaczenie rozpoznać, jest również synonimem słowa mieć objawienie. Słowo poznać też jest jak gdyby używane w kontekście połączenia się męża i żony. Poznali się, poznali się, połączyli się, połączyli się, poznali się. Są jedno.
Także słowo poznać kogoś, tak jak powiedziałem, czy poznać coś, rozpoznać, zrozumieć, jest takim właśnie uniwersalnym słowem, które możemy stosować w różnym kontekście. I czytając różne wersety, możemy zobaczyć ten kontekst. Jest mowa na przykład o Eliaszu w Mateusza 17:12. Lecz powiadam wam, że Eliasz już przyszedł i nie poznali go, ale zrobili z nim, co chcieli. Tak i Syn Człowieczy ucierpi od nich. Jeśli my nie rozpoznajemy, z kim i z czym mamy do czynienia, ze smutkiem będziemy działać przeciwko Bogu i przeciwko Bożym ludziom. Jest to bardzo konkretne ostrzeżenie, jak bardzo ważne jest rozpoznać Boga, Boże poruszenie, rozpoznać Ducha Bożego, Ducha Świętego. Jezus często mówił słowa w stylu, jest mowa o Jezusie, że poznał w duchu swoim, że tak myślą w sobie. Jezus miał poznanie, rozpoznanie tego, o czym ludzie myślą. Czy my mamy poznanie, o czym myśli dzisiaj Bóg? Czy mamy poznanie, o czym myśli Jezus? Jakie ma pragnienia w sercu? To jest dojrzały sposób rozpoznawania, poznawania kogoś. Są wersety, które mówią, że drzewo poznaje się po owocach, czyli znowuż mamy, tak można by powiedzieć, jeśli porównamy siebie do drzewa, to nasze owoce pokazują, jaki jesteśmy drzewem. A to znaczy, na ile sami wgruntowaliśmy się, wkorzeniliśmy się, bardziej powinienem powiedzieć, wkorzeniliśmy się w Chrystusa. Na ile mamy Jego objawienie i zrozumienie. Na tyle owoce pokazują, na ile tak naprawdę znamy Boga, poznaliśmy Boga. Biblia mówi bardzo ciekawe, że wam dane jest poznać tajemnicę Królestwa, a innym podaje się je w podobieństwach. Rzeczy związane z Bogiem wbrew pozorom są zakryte w jakiś tam sposób. Zakryte dla ludzi pysznych, aroganckich i możemy je poznać, mając właściwe postawę serca. Biblia mówi o pokorze, że Bóg daje łaskę pokornym, że Bóg objawia się pokornym, Bóg objawia się spragnionym, ubogim w duchu, głodnym. I wtedy jest nam dane poznać te tajemnice Królestwa, bez których będziemy żyli po omacku, będziemy w zagubieniu.
Jest mowa o zakonoznawcach. Jest mowa, pochwyciliście klucz poznania, sami nie wchodzicie, a tym, którzy chcieli wejść, zabroniliście. Słowo mówi o kluczu poznania. Pochwyciliście klucz poznania. Nie wiem na 100%, co tutaj autor miał na myśli, ale kojarzy mi się, macie dostęp do słowa. Macie dostęp do Biblii. To jest klucz. Studiując słowo, rozważając słowo, rozmyślając, czytając je na głos, tak jak Biblia mówi, że to słowo nie ma schodzić z naszych ust. To znaczy, że mamy wyznawać je, ogłaszać, modlić się nim, czytać je na głos, rozmyślać. Tam jest klucz do poznania Boga. Jeśli zadawala cię ten poziom poznania, jaki masz, czyli to, że wiesz, jak Bóg ma na imię, jakie jest Jego imię, zadawalasz się tym, że wiesz, gdzie mieszka, gdzie jest, no to tak jak z tym Leo Messi. Tyle tak naprawdę o tym Bogu wiesz, co wiesz o Leo Messi. Czy o jakimś prezydencie jakiegoś kraju, może lepszy przykład. Wiesz, gdzie mieszka, jakim prezydentem jakiego kraju jest, jak ma potężną armię, bogactwo, ale czy ty go znasz? Jeśli zadawalamy się tym poziomem poznania, jaki mamy, no jesteśmy w bardzo dużych tarapatach, bo tak jak mówiłem 2 tygodnie temu, możemy usłyszeć, że On nas nie zna. Co więcej, będziemy zwiedzeni. Jest to tylko kwestią czasu, kiedy będziemy zwiedzeni. Bo gdy znamy Boga ze słyszenia, znamy różne opinie na Jego temat, to gdy słyszymy fałszywą opinię na Jego temat, dużo łatwiej nam ją przyjąć, gdyż go nie znamy osobiście. Gdy znamy kogoś osobiście, to odwrotnie. Jak ktoś nam powie jakąś opinię na temat Boga, którego znamy osobiście, to mówimy, to nie jest prawda. Znam go. Spotkałem się z nim. Widziałem go. To nie on. On tego nie mógł zrobić. On tego nie mógł powiedzieć. Dlaczego? Bo znam go. A gdy powiesz, no słyszałem różne rzeczy o nim, no a teraz to, co słyszę, no kto to wie? Kto to wie? No nie znam człowieka. No właśnie, nie znam człowieka. Znanie kogoś po imieniu to tak naprawdę, wiedzenie, gdzie mieszka, to tak naprawdę nie znanie go. Poznanie Boga sprawia, że jesteśmy przemieniani w ten sam obraz. Tak jak napisane, że my wtedy z odsłoniętym obliczem oglądamy jak w zwierciadle chwałę Pana i przemieniani jesteśmy z chwały w chwałę, jak to sprawia Pan, który jest duchem. Jeśli nie jesteśmy przemieniani w Jego obraz, to prawdopodobnie nie inwestujemy czasu, aby Go poznać. Nie wołamy do Niego, nie zbliżamy się do Niego całym sercem, bo gdyby się zbliżamy do Niego, wpatrujemy się w Niego, rozmyślamy o Nim, a nie o swoich problemach, jakie On ma nam rozwiązać, tylko o Nim. Gdy nie rozmyślamy, to nie jesteśmy przemieniani w ten sam obraz. I odwrotnie. Mojżesz spędzał dużo czasu, jak pamiętacie, z Bogiem i chwała Boża, światło Boże wręcz emanowało z jego fizycznego oblicza. Przyjdzie taki czas, kiedy jeśli odpowiemy na powołanie, aby poznać Boga, przyjdzie taki czas, że ludzie będą widzieli w nas, chociaż nie będą rozumieli co, będą mówili, coś z ciebie bije. Kim ty jesteś? Ja widzę coś, co z ciebie wychodzi. Nie rozumiem tego. Kim ty jesteś? A wtedy odpowiemy, jesteśmy świątynią Ducha Świętego. To Duch Święty. To rozpoznajesz obecność Ducha Świętego w nas. To robi na tobie wrażenia. Nie my. Wow! Usłyszamy. Powiedz mi coś więcej o tym. No i wtedy dzielimy się Ewangelią i Jego Słowem. Biorąc pod uwagę czas, pewnie muszę skończyć, chociaż tak naprawdę dopiero rozpocząłem. Więc zobaczę, może będę jeszcze to kontynuował. Na ten moment pomyślcie o tym wszystkim. Ale jeszcze jeden werset muszę, bo nie wiem, czy wrócę do tego wątku. List Jana to jest. O tym też akurat wczoraj.